Swoją formację, swoje szyki, które zostały, były wypracowane na polach bitew. Z reguły z przodu byli wystawiani tarczownicy, którzy osłaniali całą formację. W drugim szeregu walczyli żołnierze piesi zaopatrzeni w broń drzewcową. Tutaj mamy tak zwane glewie. No i mamy atak. Takie potyczki odbywają się na turniejach, są częścią, są elementem turnieju, manewrów, melee. Różne są zasady przyjmowane z reguły. Przyjmuje się, że jeżeli piechur jest trafiony dwukrotnie w hełm, wówczas wypada z gry do następnego starcia.
Do dwóch! Do dwóch teraz.
No właśnie, piechurzy ustalają reguły tego pojedynku. Od paru lat y, odbywają się Mistrzostwa Świata w walkach rycerskich, w walkach piątek, w walkach indywidualnych, przy czym tam mamy do czynienia z ciężkim y, rycerstwem w pełni opancerzonym, natomiast tutaj mamy lekką piechotę, która była bardzo mobilna, na polu walki spełniała bardzo ważne zadania, broniła taborów, również atakowała tabory przeciwnika. Brawo. Niestety przeciwko ciężkiej jeździe rycerskiej no, była bez, bezbronna, dlatego e, z reguły atakowała z jakichś zasłon terenowych czy e, polowych fortyfikacji. E, natomiast pełniła no, szereg ważnych zadań pomocniczych, e, no, ściganie przeciwnika, czy chociażby obrona, obrona grodów, obrona miast.
Trudno, żeby się dobrze.
I mamy kolejne starcie. Proszę zwrócić uwagę, że ciosy nie są markowane. Tutaj chodzi o autentyczne trafienie przeciwnika, oczywiście z zachowaniem zasad bezpieczeństwa, gdyż tutaj nikt nikomu nie chce zrobić krzywdy, tak jak na polu walki. Ale jest to pewna forma konkurencji i ćwiczeń, tak ćwiczyli piechurzy w średniowieczu. Cały czas obowiązywała zasada, im więcej potu na ćwiczeniach, tym mniej krwi na polu walki.
Gotowi. To samo.
Te starcia są bardzo dynamiczne, krótkie. Teraz rycerze będą walczyć samo jeden, czyli indywidualne pojedynki piechurów. Szczególnie ta piechota grodowa, która e, niejako stale zajmowała się rzemiosłem wojennym, była bardzo dobrze wyćwiczona w walce, w odróżnieniu od e, piechurów takich e, powiedzmy z poboru, włościan, którzy stanowili tylko masę mięsa armatniego, można tak powiedzieć.
Dziękuję.
Bardzo dobrze wyszkolona była piechota zakonna, gdzie rycerz, który wstępował do zakonu rycerskiego, wstępował tam razem ze swoją służbą, tak zwanymi serwantami, którzy w zakonie często jako półbracia tak zwani stanowili właśnie oddziały tej piechoty walczącej razem ze swoim panem. Podstawową forma, for, jednostką organizacyjną militarną w średniowieczu to była tak zwana kopia. Stanowił ją ciężko zbrojny rycerz wraz ze swoimi dwoma lub trzema przybocznymi. Oczywiście taka jednostka, mini jednostka była samowystarczalna. Wiozła ze sobą wozy taborowe, kuchnie, namioty, cały obóz, obozowisko. No i oczywiście towarzyszyły jej oddziały piechoty z kilkunastu, kilkudziesięciu, a nawet kilkuset zbrojnych składające się. Nasi piechurzy bardzo zręcznie posługują się mieczem. To świadczy o tym, że często trenują, biorą udział w wielu turniejach rycerskich, odbywają normalne, regularne treningi. Tutaj jest pojedynek piechura z bronią drzewcową, tak zwaną glewią, wygrany przez niego.
Daj Markowi tarczę. Tam jest tarcza, tam jest Marek. Ciekawe doświadczenie.
Glewia wygrała. Wyczucie dystansu, tak zwanego timingu, no, pozwala na to, że rycerz, który walczy bronią krótką, w tym przypadku toporkiem, no, ma utrudnione zadanie, żeby dojść do takiego piechura z drzewcówką. I proszę bardzo, kolejny piechur z tarczą został pokonany.
Trzecie starcie glewiarza. I znowu trafienie.
Tata, chyba się znaleźli właściciele psiaka.
Brawo!
Albo
Jedynym wyjściem dla y, y, zbrojnego, który walczył bronią krótką, mieczem, tarczą, to było skrócenie dystansu i dobranie się do zbrojnego, który miał na swoim wyposażeniu broń drzewcową.
Beret nie krzyżuje mi mieczy. Pieprzaj.
Proszę Państwa, mamy prawie trzydzieści stopni. Natomiast rycerze bardzo sprawnie tutaj się poruszają w tych ciężkich pikowańcach. No to do jednego, rozstrzygające starcie. I trafienie. Ten wyższy rycerz, czy piechur, ma na głowie hełm normandzki, w takim kształcie czapki frygijskiej, z rogiem zagiętym do przodu. Był to taki, taka rycerska średniowieczna moda. Pod hełmem czepiec kolczy, który zabezpieczał część twarzową, a również kark. To jest pikowana tkanina, na to jest naszyta yy, zbroja kolcza z kółek nitowanych ze sobą.
Marek, szybsze ciosy!
Pierwsza odsłoń.
No i teraz brat zakonny kontra Milites Christi. Obaj, obaj rycerze są rycerzami Chrystusowymi, tak przynajmniej świadczy nazwa ich zakonów. Nie przeszkadzało to jednak w tym, żeby ze sobą walczyć, staczać boje na polu walki, również na turniejach. I tutaj mamy toporek, czekan, bardzo szybka, niebezpieczna broń.
Marek,
Rycerz poddał walkę. Rzadko się to zdarzało, ale się zdarzało.
Oni sobie liczą.
Proszę Państwa, w współczesnych pojedynkach nie używa się jednej techniki, która jest, była bardzo skuteczna, mianowicie pchnięć mieczem tak zwanych sztychów. Polegało to na tym, że ostrzem, noż, ostrzem miecza należało znaleźć słaby punkt przeciwnika i po prostu pomiędzy elementy zbroi płytowej bądź też elementy niechronione zbroją kolczą takie pchnięcie było często śmiertelne. Ze względów bezpieczeństwa e, tych sztychów, czyli pchnięć ostrzem, nie stosuje się, natomiast są tylko uderzenia e, jednym bądź drugim ostrzem miecza. I tutaj widzieliśmy, proszę Państwa, skrócenie dystansu. Właśnie to jest jedyna rada na zbrojnego, który ma broń drzewcową. Tylko jeżeli on jest szybki, sprawny, a pozwala na to jego uzbrojenie, to ciężko taki atak przeprowadzić, żeby był skuteczny. O, i tutaj mamy trafienie.
W porządku, zaraz skończymy. Nie, wolę spływ.
Zbrojny z niedźwiedziem na tarczy ma na nogach również pikowane nogawice, które zabezpieczały też nogi przed uderzeniami miecza broni, drzew, broni obuchowej.
Na siebie wiesz, to jedzie, czy nie?
Nie mam pojęcia.
Jeśli na takie nogawice założyć również
Bo tak kminie, że on
Ja nawet sam nie wiem, gdzie jest.
pancerz kolczy, no to była bardzo skuteczna ochrona nóg.
Znaczy, ty on ci powie dzień wcześniej, przed wyjazdem, A jakbym wiedział tydzień wcześniej, to bym od niego przyczepę wziął, wziąłbym i bym mógł
No i mamy trafienie i zwycięstwo. Proszę zwrócić uwagę, że zbrojni już stoczyli po kilka bardzo dynamicznych pojedynków, nadal są w bardzo dobrej formie, pomimo tego, że jest gorąco, pomimo tego, że nam trochę brakło wody. Także to świadczy o nich, że mają doskonałą, żelazną kondycję i doskonałe wyszkolenie.
No.
I jest trafienie.
Patrz, już przeżywa!
Wystarczy krótki odpoczynek i zbrojny wraca na pole walki. Tym razem znowu dwaj bracia, brat z zakonu Dobrzyńskiego oraz z zakonu Milites Christi. Nie wiadomo, co na to Chrystus.
Bratobójcza walka.
Będzie padać.
Taki dźwięk, brzdęk, hełm świadczy o tym, że było trafienie.
No kurde, studia z tą wygrał.
No zgadnij.
No i znowu glewia.
Dostał w nogę czy? A nie.
Nie, stanąłem sam na sznurówce. Przesuń się.
Sznurówka się rozwiązała.
Zbrojny z glewią ma na głowie hełm starszego typu, to jest hełm żebrowy, który składał się z dwóch płaskowników skrzyżowanych, obręczy i do tego nitami były
Ile wie? Strasznie mało.
Chodź, Mary.
przytwierdzone ćwiartki.
Naprawdę mało ludzi. W ogóle ludzie wolą
Hełm wymyślony na zachodzie,
Chodź, siadaj.
Lepko.
Chodź, Mary.
Dobra.
bardzo wczesny, prosta dosyć konstrukcja, ale skuteczna.
Myślałam, że siądziesz koło mnie, a nie mi na kolanach, ale okej.
Naprzeciwko niego mamy zbrojnego w hełmie normandzkim, który był kuty z jednego kawałka metalu, zaopatrzony w nosal.
Może być.
Hełm, który na ziemiach polskich bardzo długo był stosowany. Można to stwierdzić po e, figurach nagrobkowych, po pieczęciach e, majestatycznych władców, szczególnie na Śląsku czy też w Małopolsce.
Oni śpią. Czekam, aż któryś z was skończy tanim kasku.
Podczas gdy na zachodzie już go nie stosowano, u nas był jeszcze bardzo powszechny.
To czterech, nie?
A co potem coś robicie jeszcze?
Hełm dosyć tani wówczas w produkcji,
Ostatni, który zostaje, wygrywa, no nie?
Barany, parany,
Co dostaje?
natomiast miał jedną wadę, no nie, nie
Pierdol?
No,
zasłaniał, nie osłaniał wystarczająco części twarzowej rycerza, także e, zrezygnowali z tego typu hełmów, stosowali go e, piechurzy. No i tutaj zmasowany atak glewią i jest trafienie.
Zmęczona jesteś trochę, Mary?
Glewia ma za to.
W sumie to fajna zabawa, nie potrzebujesz tarczy, nie potrzebujesz kasku, sama glewia.
Ło!
A glewia nie jest jakaś taka.
No, można powiedzieć, że weszło.
<laughs> Można? I bym powiedział
Panowie. Zostały dwie osoby w zasadzie.
Ale siadło! Aż zadzwoniło.
Bo mi zjedziesz zaraz.
Czy Państwo zwrócili uwagę, że ta rozgrywka ma taki, takie cechy mini turnieju. Rycerz, który przegrywa dwie walki, odpada, także mamy w tej chwili, można powiedzieć, że finał. Tak? Czy, trzech, trzech zostało.
Trzech. Dobra, czterech, jeszcze jeden.
Czterech. Podziwiam. Czarny rycerz w czarnym hełmie garczkowym.
Ale fajna.
Krótka, dynamiczna walka.
Przegrałeś?
W końcu? Gonić za tobą tak jak u ciebie w ogrodzie.
Ja się dziwię, że ty w ogóle tak kasasz, kurde, ja już mam
Tam jak zerkniecie pod wiatę, można zobaczyć, jak zbrojnego pozbawia się jego rynsztunku.
Leci! No kurwa, nie chciałem, wiesz, wyjść na naturalnego frajera, który się przyjechał i ten.
Poszło to dosyć łatwo. O, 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 tam widać obok. To jest ściąganie przepoconej przeszywanicy. Tak wygląda.
Ale to mu źle wyszło.
Szanowni Państwo, ci piechurzy walczyli w całej Europie, ale również w Palestynie, biorąc udział w wyprawach krzyżowych. Trzeba sobie zdać sprawę z tego, że warunki walki dla rycerstwa europejskiego było, były skrajnie niekorzystne. Nikt wcześniej tam nie walczył w takich warunkach, w bardzo wysokich temperaturach, na pustyni, często bez wody, gdyż, gdyż wojska saraceńskie zatruwały źródła, tym sposobem pozbawiając właśnie dostępu do wody maszerujących i walczących kolumn wojskowych.
No i płacisz dwie stówki i masz problem z głowy, starczą już. Daj się upierdolić.
Już samo, sam marsz, przemarsz wojsk był strasznie trudnym przedsięwzięciem, a do tego trzeba było cały czas się bronić przed atakującymi znienacka Saracenami, którzy byli na swoim terenie, byli doskonale obeznani, przyzwyczajeni. Więc y, można przez chwileczkę przenieść się właśnie w tamte czasy, czasy wypraw krzyżowych, dwunasty trzynasty wiek, i pomyśleć, jak ciężko było wówczas tym rycerzom, którzy walczyli w obronie grobu pańskiego, w obronie cywilizacji europejskiej. Dzisiaj ta cywilizacja europejska bardzo łatwo oddaje te wartości, o które kiedyś rycerze z takim trudem walczyli. Niestety.
Wygrał człowiek dętka, no.
No to może rycerz się przedstawi, ten, który wygrał.
O tak, przedstaw się.
Dętka.
Brat Neidhart z braci Dobrzyńskich. Gratulujemy, wielkie brawa.
Dętka.